Kamratki, kamraci, król Jan Sobieski siedzi na koniu rasy polskiej. Cóż to była za rasa? Rasa stworzona na warunki wojny. Nieduży koń o silnym zadzie rozbudowanym. Taki zad każda kobitka powinna mieć. Pęciny suche, smukłe, korpus zwarty. Koń, który potrafił iść kilkadziesiąt kilometrów i ruszać kilkakrotnie do ataku tego samego dnia. Charakterystyka tej rasy. Małe uszy, małe uszy. Koń był w różnym typie, ale za sprzedaż klaczy ogiera przez szlachcica groziła infamia, likwidacja szlachectwa, likwidacja majątku, żonę się oddawało pod kozaków, żeby ją gwałcili, córki w niewolę. To też krzyczał ksiądz Skarga, że Polak bardziej umiłował bydle końskie niż syna człowieczego. Może to i prawda, że szlachcic częściej się z czułością do konia zwracał niż do Jezusa Chrystusa. Ale Jezusowi Chrystusowi wszystkie nasze myśli, a koniowi cała nasza ziemska miłość. Bo też póki Polacy na koniach polskich siedzieli, Turków prali, pochańców bili po mordach, tratowali, co się dało, co wszystko na naszej drodze miażdżone było na krwawą miazgę, to Rzeczpospolita wolna była. Jak staliśmy się rabami na piechotę, to już z nas niewiele zostało. Pamiętajcie, ten oto człowiek na tym pomniku jest symbolem polskiego uderzenia, polskiej myśli, polskiej wolności, polskiej niesubordynacji, polskiego warcholstwa, wszystkiego co najpiękniejsze. Jeśli przetrwa ta zgniła Europa, to przetrwa tylko dlatego, że w naszych polskich sercach nie ma zgody na patologię społeczną. Nie ma! Krótkie zawołanie, żeby nam było cieplej w ten październikowy dzień. Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć! Śmierć! Śmierć!
Jestem Polakiem. Mam polskie obowiązki. To nie są obowiązki innego narodu. Polak może tylko polskie obowiązki wypełniać. Polskim obowiązkom być wiernym. Za polskie obowiązki walczyć i nie daj Boże za polskie obowiązki oddać życie. Ale najpierwszym polskim obowiązkiem jest likwidować wrogów ojczyzny. W myśl starego hasła naszych ojców: śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć!
Śmierć! Śmierć!
Śmierć! Śmierć! Na Kalisz! Na Kalisz! Na Kalisz, panie Wojciechu! Na Kalisz! Ten synku macie kurczę! Ratuję! Na Kalisz!
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.